Kris Kojder, rzecznik Energylandii, witajcie. Już w przyszłym tygodniu pojawimy się na placu budowy nowych inwestycji, takich jak Anaconda, Boomerang czy Speed Water Coaster. Ale już dziś porozmawiamy o imprezach, bez których sezon 2017 nie mógłby się odbyć. Wśród nich Magic Night. To będą dni, podczas których Energylandia będzie czynna także nocą. A co poza tym? Kinder Party, czyli aż czterodniowy cykl imprez towarzyszących z okazji Dnia Dziecka w dniach od 1 do 4 czerwca. Już teraz warto zaplanować ten czas w parku rozrywki Energylandia. W lipcu przez 3 dni świętować będziemy trzecie urodziny naszego parku. Zobaczcie, jak wyglądały nasze tegoroczne urodziny. We wrześniu nie zabraknie święta piwa, czyli Oktoberfest. Wiele gatunków złocistego i bursztynowego napoju oraz odpowiednie menu zapewni wspaniały klimat tego monachijskiego święta.
Zakochałaś, ja się w tobie zakochałem, lecz ty na mnie nie spojrzałaś.
Jest jeszcze jedna impreza, ale o niej w kolejnym odcinku. Na zakończenie tego przypominam o naszych biletach prezentowych. Może to idealny pomysł na gwiazdkę. Przypominam, że do końca grudnia wysyłka gratis. Szczegóły na naszej stronie www.energylandia.pl.